Siemano ludziska, tutaj McHeil. Y, y, I dzisiaj gram sobie w Skywarsy. Y, kto dzisiaj ze mną jest?
Minek jeden, dwa, trzy.
Tak.
I gramy Skywarsy na M C Survi.
Y, tak, szczerze mówiąc.
O, ej ty, ja nie mam drugiej skrzyni. Ej, mam jedną skrzynię.
No też jedną, nie ma drugiej. Dobra, biorę drewno. Wow, ej!
Też do typeczka.
Wow, ej, no o co chodzi? Matahala.
No bo tu się perełki ma. Zdałem sobie.
Dednę. Dedłem. Wyjdziesz?
Ja, jakieś typek perełki chciał rzucić. Czekaj, ja też się klepię, też za tym. No dobra, to widzimy się na następnej arence, nie? O. Na następnej arence.
Czekaj.
Może wewnątrz.
Już idę, już idę, już idę.
I teraz tutaj.
Czekaj, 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 która?
To samo, tylko po drugiej stronie. Hop.
Okej.
Wybieraj. Obok. A nie, znowu jeden typeczek tam chciał. A dobra, ja pójdę.
Jesteś?
Ej, obczaję, gdzie są skrzynie.
Jesteśmy?
Mhm.
Jesteśmy razem? Ej, jesteśmy.
Tak.
O kurde, czekaj, bo <clears throat> zmniejszyłem nagrywanie, czekaj.
Tutaj.
Dobra, już. <laughs> Przepraszam was, ludzie.
O ja, to chciał wejść. Ups, jest raz. Do wchodzi X.
O kurde.
Jaki tak.
Ej, no nie mogę wyjść.
Czego nie możesz?
A, nic już.
To się teraz wyjdą. No nie.
Aaaa.
Nie, bo nie napisałeś. Nie opuszczę. No, ale już nie zbijam w sumie. Nie opuszczam chyba. Zaraz chcę zrobić. Się uduszę. To debil pewnie zaraz. No ja nie mogę.
<laughs> Nie wierzę.
No nie, nie mogę. Widzowie, oni są nieogarani, nie?
<laughs> Nie wychodzić, proszę was. No ja nie wierzę.
Ej, dobra, weź ok, ale ja też. No weź tak. Weź ok, wczoraj będziemy grać.
Nie.
No dobra. Tak.
Albo okej.
Powiedzieć się, jak zmienia ci się.
Okay. E, dobra, przepraszam was widzowie, już jestem. Jesteśmy. Łóżek mieć.
I znowu mam tylko jedną skrzynię.
No właśnie. Ale chamsko. E, nie mamy enderpereł.
A zawsze było, a zawsze było po dwie.
Już ktoś jest na środku. O kurde, spadł. Jaka że mnie la...
Sorry.
Jaka że mnie lama.
No ty, że też żaden.
Dobra, ostatnia arena.
Dobra. To teraz jedziemy tutaj.
Gdzie?
Chodź, tam gdzie jest ta drabinka, to tą, tą płytkę coś przy, po drabince.
Okej. Okay.
Ja macie.
O! Poszłem chyba na inną.
Dobrze.
Poszłem chyba na inną.
Co mi pisze? Nie, mi poszło. No, I give you. Chyba dołączył do...
Okej. Okay.
Jesteś tutaj!
Dwie skrzynki tutaj są.
Tylko jeden typ mój. Jeden typ mój na. Ja mam dwie teraz.
No ja też. O, ale o kurde, czekaj, bo mi ścięło myszkę. Dobra. U, ender perły.
O, no teraz. Zepnij się do mnie, perełku.
Mam, mam trzy ender perły. Trzeba się ubrać muszę.
Masz trzy.
No. Kurde, czekaj. A, lakuje mi.
Uważaj, typu!
Uff, uciekłem.
Ej, dobra, tepnij się do mnie na wyspę.
Uff. No ma też ender perłę. Ma łuk. Na środek. Ja...
No nie, tepnij się najpierw.
Sześć, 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 ja nagrywam, no wróć.
Uważaj, tam typo.
No wróć, ja dedam. No i dedam. Dobra, moi widzowie, jednak będziemy nagrywać coś innego, a więc widzimy się po przerwie.
Mówiłem, nie na środek.
Dobra, a więc jesteśmy...
Ej, patrz, zazdroszczą mi, że... Ej, zazdroszczą mi, że mam lepszy...
Jesteśmy...
No ja jestem tutaj, to tobą skaczę.
Jesteśmy po przerwie. Zaczynamy.
Jesteś?
Wampirem.
O, ho, ho. Tej mapki jeszcze nie znam.
Ej, lagi mam.
O, mam dwanaście.
Dobra, e, to już będzie koniec odcinka, bo też nie może mi trwać zbyt długo. No to łapki w góry, łapki w górę, subskrybujcie i nara.